Witam. I jeśli chcemy dodać zdjęcie na przykład do schody, klikamy w zakładkę schody. Następnie tutaj przechodzimy do zakładki Add Gallery Images. Tutaj wybieramy schody. Dodajemy przykładowo może to. Start Upload. I to zdjęcie nam już się dodało. Możemy kliknąć tutaj Save i zaktualizuj. Możemy zobaczyć stronę. I tutaj już jest to zdjęcie dodane. Jeśli chcemy dodać do niego podpis jakiś, wchodzimy tutaj, schody i tutaj są tytuły. Klikamy Save i teraz możemy odświeżyć opcję schody i zobaczyć, czy ten podpis jest. Analogicznie jeszcze raz wchodzimy w strony. Chcemy na przykład dodać do drzwi wewnętrzne. Klikamy tutaj Add Gallery Images i tutaj wybieramy drzwi wewnętrzne. Następnie jakiś przykładowy obrazek. Start Upload, Save, aktualizuj i zobacz stronę. I tutaj nam się dodał ten obrazek. Możemy mu dodać podpis, klikając tutaj, Gallery, Manage Galleries, drzwi wewnętrzne i tutaj piszemy, jak ma być podpisany ten obrazek. Odświeżamy drzwi wewnętrzne i podpis już tutaj jest. I to by było wszystko. Dziękuję za uwagę.